Z radością przyjechałyśmy do Centrum Opatrzności Bożej, by tutaj pozostawić w tym znaczącym, historycznym miejscu relikwie naszych założycieli, świętego Józefa Sebastiana i błogosławionej Matki Klary. Nie jest to przypadkowe, że właśnie ci święci tutaj pozostaną. Taką inspiracją było dla nas w 2018 roku zapalenie świecy, z którą tak mocno jest związany nasz założyciel, święty Józef Sebastian Pelczar. Dlatego też te przygotowania czyniłyśmy i duchowe, i zewnętrzne. Myślimy, że będzie to wielki znak dla wszystkich, którzy tutaj przybywają do świątyni, że sprawy ojczyzny, sprawy Kościoła, sprawy narodu były bardzo ważną rzeczą dla naszego założyciela i jego wstawiennictwo będzie tutaj zapewne owocne dla wszystkich. Prosimy też i we własnych intencjach zgromadzenia, bo chciałybyśmy wszystkie prace, które podejmujemy, kontynuować i myślimy, że też modlitwy, które tutaj będą płynęły z tego miejsca, zaowocują nowymi powołaniami. Liczymy na to. Przyjechało tutaj 100 sióstr z różnych placówek z Polski, z dwóch prowincji, miejscowe w Warszawie, bo tutaj też mamy dwie placówki, więc jest to ogromna dla nas radość, że mogłyśmy tutaj być. Dziękuję.